Jestem już przygotowany na walkę z bossem. Lodowy Raven jest przygotowany w okularkach niebieskich, pięknie, ładnie zaczesany. Ja sobie tylko się podładuję. No i teraz tak, ten mieczyk jest taki słaby troszkę, lepszy jest ten Earth Splitter, ale no dobra, musimy sobie załyczyć tak naprawdę różnych posiłków. Ja tutaj przyzwę tego bossa. Ciasteczko zjemy. Zjemy eliksir do damage'u. Zjemy eliksir do swiftnessu. Range damage, percepcja, więcej będę widział. Najwięcej posiłków nie mam. Więcej posiłków nie mam, więc w takim razie wzywamy bosiątka. Jeszcze to sobie łyknę, żeby więcej widzieliście. I gdzie jest przyzwanie bossa? Tu jest przyzwanie bossa. Cyk, cyk. O, jest już, już się pojawił. Myślę, że na razie z kuszy go połoję. Uuu, ale on tu zbałamucił. Dobra, trzeba zachować dystans. Widzę, że z kuszy będę łoił typa. Od razu dajemy regenerację. Lepiej z kuszy go łoić, bo widzę, że on tutaj wali nas na dystans dosyć mocno. Chyba że z tego topora go. A to mnie mocno spowalnia, ale bije też wszystkie mopki takie dodatkowe. Nie, chyba lepiej z kuszy mi idzie, jak z niego łoję. Dawać go, dawać go! Cały czas się poruszam po okręgu. Weźmy sobie regenerację na razie. Na szczęście mam ten lodowy pancerz. On powoduje, że wszystkie mopki są bardzo mocno spowolnione. To też widzicie, daje mi opcję w jakiś sposób daszowania go. Myślę, że nie miałbym szans z pokonaniem go w momencie, kiedy nie miałbym tego plecaka, który powoduje, że się nie ślizgam. No, dostaliśmy Endless Spire World Map, artefakt. Super, dawaj mi tu towary. I co tu dostaliśmy? Pristine Yeti Fur. Nie wiem, co to jest. O, łuk mogę zrobić. Everfrost Bow, 10 damage'a. Słabe. 33 bije, a to szybciej strzela. Strzela. I Everfrost Arrow. 4 damage. O, to już są dobre strzały. Cieszę się, że dodałem ci skrzydeł. <laughs> Fajną furą śmigam? Nie, Skodą, zwykłą Octavią. Ja lubię klasyczne auta z zwykłym wyposażeniem. Dostaliśmy Yeti Armor. Zobaczmy sobie, jak wygląda Yeti Armor. Tutaj jest. 15! O, 20 życia więcej. 4 range damage. Daje damage do przeciwników, kiedy jest zrobiona barykada z 4 kulek.
Nie robi barykadę. I każdy zadaje 10 obrażeń. Spoko. Tylko potrzebujemy więcej Pristine Fur. Widzicie, bo jest potrzebny Fred. 6 i 5 to będzie 11. A ja mam 9. To znaczy, że czeka nas druga walka z bossem. Jeszcze Snowball Cannon. To spoko jest. Kurde, 20 damage'a. Ale to bałamuci. 20 damage'a to jest lepsze niż ten mój. Kurde, będziemy z tego łoić. Ze Snowballa. Dawać mi tu bossa jeszcze raz. Dawać mi bossa. Ja się nie poddaję. Gdzie tu jest ten boss? Tutaj, pyk. Drugi raz dajemy bossa. Ja jestem przygotowany na bossa. 33 damage'a, jeszcze krytyki mu właduję. Na oko, na oczodół. Jak ładujemy, to z pełnej grubej rury. Masz tym, co chciałeś. Chciałeś śnieżkami we mnie walić, to dostaniesz śnieżkami na oczodół. I cię pozamiatam, leszczu. Dobra, tu przyzwał sobie tych. Oho. Teraz muszę użyć apteczkę. Motyw regeneracji. Nie no, kanon jest spoko. Ze śnieżek jak tutaj go ładuję, to kurde w oczodół dostaje grubo. No kto by nie chciał dostać śnieżką, nie? Jeszcze śnieżka z kamieniem to jest najwyższy level mocy. A, te kryształy, które są, to one się tak naprawdę respią. Więc z tych kryształów później powstaje mi... Dobra, to trzeba je ubić, te kryształy. Bo one jak pękają, to potem lecą we wszystkie świata strony. Dobra, apteczkę. Nie mogę jeszcze apteczki. Dawaj mi Yeti Fur. Bang! Zabity. Pristine Fur, Snowball Cannon, Frozen Core i jeszcze dostaliśmy Frost Cloud The Abominable Trophy. Trofeum. Jasne, z tego poprzedniego, z Tyxa nie dostaliśmy. Z Nyxa, z Tyxa nie dostaliśmy trofeum, więc musiałbym wrócić do poprzedniego bossa. Ale dobra, ile mamy tych furów? 19. Jeszcze raz? Jeszcze raz. Kurde, jak mogę go łoić, to łoję go z grubej rury tam. Easy boss. Oj, nie taki easy. Jednak trzeba się poruszać, nie można stać w miejscu. Aj, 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 aj. Chyba mnie zbałamuci. Dobra, easy, easy. Teraz muszę jednak się troszkę otrząsnąć. Przećwiczymy jeszcze raz walkę z bossem, tak? Widzimy, że o, tutaj go bałamucę grubo. W ogóle ten kanon zadaje większe obrażenia niż ten miecz, który zrobiłem. Więc range damage jak najbardziej by się przydało, tylko nie wiem, czy to jest zaliczane jako ranged weapon, czy nie. Bije ładne, ale chyba poszedłbym w range damage, bo jednak zawsze tych bossów to bijemy na odległość.
Dobra, zrobię sobie fotę, że walczę z bossem. Żeby mieć też coś na miniaturki. Ała, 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 ała. Dawać mi regenerację. O, coś nowego wypadło. Daredevil Amulet. Co to jest? Zwiększa ilość obrażeń, które otrzymuje o 20%, ale melee damage jest zwiększone równe bonusowi do prędkości. Ile mam? 20%. No to też jest dobre. To ma ten negatyw, kurczę. Więc to też jest taki minus. No nie wiem. Wydaje mi się, że przez ten negatyw zwiększony damage o 20% to jest troszkę za dużo. Troszkę za dużo. Jeszcze raz go zbałamucę, może jakiś fajny artefakt wpadnie. Warto bossów bić przynajmniej ze 3-4 razy, bo faktycznie wypadają lepsze rzeczy. I no, żeby mieć, nie? Żeby się wymaksować. Dobra, zaraz mi tu strzelą te. Okej. Dawać typa. Nie mogę miksturki jeszcze użyć przez 3 sekundy. Teraz mogę, uleczę się. Będę miał regenerację za pomocą chlebka. Tylko już mi perki poznikały. Wszystkie z jedzonka, które przygotowałem. Przez to bije gorzej. Ała, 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 ała. Dawać, bo miksturkę muszę użyć. Szybko miksturkę! Nie! Ubiłem go ostatnim, kurde, serduszkiem. Już się chyba zestarzałem, bo widzę, że teraz mogę się uleczyć. Winter's Bite dostałem. Co to jest? 4 damage'a, magic weapon, 40 attacks per second. To jest jakiś... Co to tu? Wow! Ale napierdziela. Jak z karabinu, tylko mały ma damage, nie? Ale przez to, że każda kulka napierdziela, jakby miał dużo many, to jest jak karabin. To można z tego, kurde, grubo ładować.
A spróbujemy jeszcze. Najwyżej ten boss mnie załatwi tam w dupie tam. Więc zrobimy sobie jeszcze raz tego bossa. A mam jakieś jeszcze rzeczy? Mamy tutaj ciastko. Mogę zjeść ciastko. A to daje mi mining speed, ale movement speed mi dodaje. To jest spoko. Nic więcej nie mam. Snowball Cannon jeszcze jeden. No z tego bym połoił, nie? Dawać mi go. Jak z karabinu go łoję. Tylko że mana musi mi się zregenerować, nie? Bo inaczej to lipa będzie. Ja sobie uniknę tych kryształów. Pójdę daleko, on sobie tu przyskoczy do mnie. Dzięki temu nie dostanę żadnych obrażeń. Czekam, aż się mana zregeneruje. I teraz go. No ładnie bije, a gdybym miał więcej many, to by było to lepsze. Ale fajnie, no przynajmniej odkrywamy jakieś ciekawsze rzeczy. Widzicie, że mopki to zabija momentalnie. Tylko cała mana idzie mi na raz. Dobra, uciekniemy stąd, bo tutaj kryształów pełno. Zaraz będą mi tu srały. Najlepszy to jest ten kanon, tak czy siak. Dobra, bosik padł. Frozen Corn, Yeti Fur. Nic więcej nowego nam nie wpadło, poza tym, że mamy więcej Frostclawów. Dobra. Ja jestem zadowolony z tego runa. <clears throat> Udało mi się bossa ubić parę razy, bez śmierci. Zazwyczaj to zawsze ginę. A tu się okazało, że nie umarłem. Więc ładnie się wyekspiłem. Co ty chcesz? Dobra, więc wychodzimy stąd. Lodowa planeta na ochłodę tak naprawdę, nie? Słuchajcie, doszło mi Endless Spire. Zaraz tam polecimy. Tylko najpierw wrócimy sobie na moją wyspę zwykłą. Dlatego, że mogę zrobić lepsze rzeczy z Yeti. Tych furasów to zebrałem 40. I pozwoli mi to na zrobienie pancerza. No. Snowball Cannon jest jako ranged weapon, a ja tu mam obrażenia od range'a, no nie za dużo. Dobrze, i teraz tak. Krawcimy, krawcimy. Panie kruku złoty, dlaczego nie mogę tego skrafcić? Fret jest potrzebny, fret.
Ale czy ja mogę zrobić Freda? Nie widzę nigdzie. Czegoś mi brakuje. Tutaj chciałem nacisnąć tychy. Fred. Kordy są potrzebne, ok. To kordy mogę zrobić z tego. Dobra, niech jest. Plus Fredy i teraz mi dojdzie recepturka na pancerz z Yeti. A gdzie on jest? Tu jest. Porównajmy. Yeti Breastplate. Tu mamy 18 pancerza, tutaj 15 pancerza. 20 do życia. Daje 26 do życia. Daje Immunity to Frozen. Range damage jest większy, a tu jest po prostu damage większy. Jeżeli będę miał seta z tego, to będziemy mieli plus 4 do range damage, czyli będzie 16%. I te kulki generuje. 140 jest warte, to 300. Range damage 10, to mamy damage 10. 14 życia, 20 życia, więcej życia daje. No to powiem wam, ten set, ja go sobie skrawcę, ale on jest gorszy. De facto on jest gorszy. Zobaczcie, jak wyglądam. Chodzę sobie jak Yeti. Ale mam mniej życia, bo mam 220. A tutaj z tym pancerzem mamy 240, mamy 40 pancerza, nie? Bo tutaj mieliśmy 36. To lepszy jest zamrożony pancerz. Dużo lepszy jest zamrożony pancerz niż to badziewie. Ale zrobiłem. To Frostclawa mogę postawić. Tu sobie postawię ozdobniki z Yeti. A ciekawe, czy ja mogę tutaj wezwać na przykład Yetiego. Nie, muszę być w innym biomie. Nie da się tutaj Yetiego wezwać. No dobrze, no to nie będę tego używał. Tego backpacka też nie będę używał, bo już nie będziemy chodzili w takie klimaty lodowe.
Na razie przejdę, tylko R-kę dam, żeby tam mi się postakowało wszystko. Whetstone to idzie do kosza. No kusza jest fajna. Kusza jest fajna, ja sobie kuszę na razie zostawię tutaj. Earth Spittera jest większy damage, ale jednak wolę chyba z tego łoić. Skórki tutaj damy. No, to mi nie jest potrzebne, to mi nie jest potrzebne. Frozen Core gdzieś tutaj był. Wrzuciło, wrzuciło. Rzeczy na bossa. No myślę nad tym, żeby zrobić jakieś kurcze posiłki takie. Słuchajcie, weźmie sobie kitchen. I chciałbym zrobić coś, co mi tutaj wzmocni. Przede wszystkim melee damage. A nawet range damage bym potrzebował. A, nie mamy drewnianych tych miseczek. Narobimy dużo, wsadzimy do skrzynki. I teraz tak, chlebków mamy od zarypania. Tu jest damage, movement speed, to jest dobre. Robimy sobie ciastka 3. Mana, magic damage to nie. Increase attack speed. Attack speed jest dobry. Range damage plus percepcja. Kurde, zrobię wszystko. I melee damage. Jeszcze cupcake'i mogę zrobić. Ile to trwa? 480 sekund. Mogę zrobić troszkę tych cupcake'ów. No i po prostu mieć na ewentualną walkę z bossem, nie? Bo to się przyda. Szybciej się poruszam, szybciej biję. To musi być. Dobrze, słuchajcie, wszystko mam, a jeszcze czego nie zrobiłem? Jednej rzeczy nie zrobiłem. Słuchajcie, jednej ważnej rzeczy nie zrobiłem. Ajajajaj, fuszerkę odwaliłem. Fuszerkę straszną. Nie połowiłem. Bo może się okazać, że na lodowej planecie idzie fajnie połowić. Staniemy sobie tutaj na lodzie. Stój. Jakieś może lodowe rybki będą. Lodowy, lodowy pingwin jestem. Lodowy, lodowy pingwin. Były kiedyś te reklamy. To już, kurde, te reklamy zostają w pamięci długo, długo. Fisherman Rod. Druga wędka. Ja bym wolał jakieś perki.
Movement speed plus 25%. Szybciej się poruszamy na lodzie. Fiszki tylko. No raczej w podziemiach powinienem szukać, nie? Bo tutaj przy oceanie tak sprawdzam tylko, czy jest coś ciekawszego do złapania. Ale na ogół <clears throat> ciekawsze rzeczy typu właśnie na przykład te Luminous Jelly było w podziemiach, więc wejdziemy sobie do podziemi i poszukam wody. <clears throat> Tutaj jest wejście. Tylko że muszę znaleźć teraz... O, jeszcze skrzynka się znalazła. Nie będę tego zbierał, bo po co mi to? Wodę muszę znaleźć. Wydaje mi się, że była tutaj gdzieś woda, ale nie dam sobie ręki uciąć. Jeżeli wszystko jest zamarznięte, no to lipa, no to nie połowimy. Będzie widzę lód. No nie widzę tutaj nigdzie wody. Ała! Diabło mnie! Nie, nie ma tu nigdzie wody. Nawet jakbym po mapie gdzieś popatrzał. Jest tylko ten biom na środku, na walkę z bossem przewidziany. Ale tak to nie ma tutaj nigdzie wody. O, lód mogę zbierać. A czekajcie, właśnie jakbym tak zrobił, żebym tutaj... Jednak Raven myślisz troszkę. Troszkę Raven myślisz. Ja tu wezmę łopatką. Zbieram ten... Zrobimy odwiert w lodzie. Odwiert. I teraz mamy wodę. Zobaczcie, ja głupi nie jestem. I teraz spróbujemy coś złowić. Kamienie. Frost Claw has re-emerged. Zobaczymy, czy coś da się złowić. Na pewno się coś da ambitnego. Poza kamieniami. No nie wierzę, że tu nie ma jakichś fajnych tych perków czy akcesoriów. No Boże drogi, dajcie mi litość, kamienie łowię. Jak w ogóle haczyk jest w stanie kamień złapać? Niepojęte. Nie po to się mordowałem. Jesus. Same kamienie. Słuchajcie, to ja pójdę do bioma, bo w biomach też są inne te rzeczy.
Dobra, ty giń. Pójdę do bioma i w biomie spróbujemy połowić. Daleko jestem? Nie, blisko. Ja walę z tego mieczyka, przecież mam pistolet dobry. I nie zużywałem amunicji. Dobra. Biom jest po prawej. I tutaj spróbuję połowić. Słuchajcie, zrobimy dziurę tutaj. A nie da się, to jest ultra zamarznięte. Jest już tak zamarznięte, że się nie da, ale tutaj się da. Zbieram przy okazji troszkę lodu. I steki kości. Jak nie, że to stalker odpala. Dobra, tyle. Próbujemy jeszcze tu połowić. Zobaczymy, czy coś jest ciekawego. Na razie kamienie same, ale to powinno coś być takiego frostowego super overpower. A jak nie, to polecimy na nową wyspę. O, krzemień, coś nowego wpadło. Krzemień. I kamienie. No, chyba nic z tego nie będzie. Więc ja sobie wrócę do mojej wyspy pierwotnej, zrobię sobie porządki. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.